Z tej strony Faanti, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Tu macie listę najnowszych subskrybentów i bez dłuższego przedłużenia zapraszam was do oglądania. No witam was widzowie, dzisiaj będziemy znowu kopać dołki za dokładnie dwie minuty trzydzieści, ale dzisiaj sam nie będę kopał tych dołków, bo wraz z moim widzem, który schował się tu. Tadam! Jest, pokazał się, dobra. I powiedz coś do widzów. Dobra, niech powie coś do was i zobaczymy. Schował się, dobra, pokazuję miecz. Teraz jego wypowiedź. To trwa szczerze dłużej niż myślałem. A jak czasami długo myślę. Ale ważne jest to, że ma fajną koszulkę, nie? F T. Elo widzowie! Czekajcie, jego. Elo widzowie! Mam nadzieję, że tak by to powiedział. Dziękuję, witam ciebie bardzo serdecznie. Brakuje ci tylko spodni do Ideolo, ale dobra. Ym, ja zamknę bazę, dobra? Dobra, mam nadzieję, że się zgadza, więc zamkniemy ją, pyk. Wiesz, o co chodzi, spokojnie. Ym, jak na wojnie. Ym, usuwamy te school school. dwadzieścia sekund. Robimy mema, że mnie znowu? A, ze mnie znowu? Mm, z, y, wiem, widzę. Zróbmy tak. Schowasz się. Schowasz się, a... Dobra, jakby to sobie zrobić? Widzowie muszą cię znaleźć. Dawaj, obracam się. Dobra, widzowie. Obracamy się. I będą musieli, będziecie musieli go znaleźć. Wiecie? Tak, szukajcie, widzowie. Ja wam daję tak. I kto znajdzie cyklopa, wygrywa coś od niego. Dobra, zaczynamy. Mm, dobra, schodź. Ja się obracam. Pierwszego zrespić, widzowie. I zobaczymy, jaki to będzie. Jaki się zrespi, widzowie. I... O, no i zwykły, spoko. Już czterysta pięćdziesiąt, widzowie, więc zaraz będzie pięćset. Gdzie ten cyklop się schował? Tam w bazie siedzi, dobra. I... Jest, pięćset. Dobra, pierw niech cyklop zespałni. Jo! Yin Yang mu dropnął. Co jest? Yin Yang dropnął, widzowie. Cyklop dropnął Yin Yang. Zobaczymy, jaki mi dropnie. A mi zwykły. O, Rip. Też dobrze, Rip też dobrze. Cyklop, czemu tego nie kupiłeś? Kup!
Kupić? Miałem kupić, bo sam już nie wiem, widzowie, zgupiałem trochę. Chyba tak, jak napisał kup, to chyba kup. Dobra, kupiłem go. Czyli widzowie, będziemy dzisiaj trzy lucky bloki otwierać dzięki Cyklopowi. Dwa, jeden, co dropnie, widzowie, co dropnie? Dawaj coś fajnego, dawaj sekreta, bo tylko one brakują. Dobra, Jackorilla jest. Jest, Jackorilla. Co będzie, co będzie, widzowie? Z tego Yin Yang może być coś O P. I... Aj, Jackorilla kolejna. Dwa, jeden, tu ostatnia nadzieja, że będzie coś nowego. Albo kolejna Jackorilla. I... O, Spiderini! Mam też. Epiki. Mam epiki. Tak. Brainrot Gody też wszystkie. No i sobie. I jeszcze trzeba zanieść. W następnym odcinku sobie odbierzemy. Dajemy go i zobaczmy, co w ogóle może być. A może być, dobra, dużo szansa, więc dajemy i co widzowie, dziękujemy wam za oglądanie, życzymy wam miłego dzionka i co? Czekajcie jeszcze, yy, pożegnaj się, dobra, niech jeszcze Cyklop się z wami pożegna i <gasps> jutro przed siedemnastą, szesnastą muszę zdobyć, dobra. Dobra, jeszcze się pożegnaj Cyklop i co widzę, to będzie wszystko. Czekamy. Arka widzowie, polecam kupić koszulkę. No i Sigma. To co widzowie, dziękujemy wam, do zobaczenia, cześć!